Bo zaraz gruchnie ta wiadomość i już nie taki sobie Arkadiusz T., tylko włodarz Prime'u!
Tak. Musieliśmy wymienić. Ale niestety to nie dało się tego, nie w ogóle, nie dało się tego ukryć.
Arkadiusz Tańcula też mam wrażenie, że ostatnio mocno stawia na muzykę. Jest teraz włodarzem Prime'u. Jak ty spoglądasz na to, że Prime z nowym włodarzem? Czy to jest dobry ruch, czy raczej Prime szybko zatęskni za jednym panem?
Za Kasjuszem? Nie.
Nie zatęskni.
Nie, mi się wydaje, że potrzeba takiej bardziej.
Że Arek Tańcula jest bardziej twórczy i pomysłowy niż Kasjo?
Tak, mi się wydaje, że tak. Bo Kasjusz siedział tam, nic nie odpowiadał.
Niestety Prime, w przeciwieństwie do Fame'u, jest kompletnie niehermetyczny.
Ale wiesz, ale to jest właśnie ich urok, że ten Prime, a każdy, że jesteś włodarzem, chodzi, ej nie, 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 to nie jest tak.
Tam wszyscy mówią wszystko. Nieprawda! Nie, no.
<laughs> A wszyscy, ej kurwa, przecież to przecież oni nie sądzą.
Nie no, jestem, wiesz, byłeś od początku, przecież też konsultowaliśmy, czy jest sens to brać i tak dalej, czy nie będziemy mieć przez, no tak, żeby nie było później, że jesteśmy postronni i tak dalej, tylko w ogóle ja wynegocjowałem taką fajny zapis w Prime w mojej umowie, że jak każdy z zawodników nie może się źle wypowiadać o federacji, tak ja mogę.
No. Byłem przeciw. Właśnie powiedzmy to.
<laughs> Nie mam żadnego tego, że nie mogę.
To wiesz, zapis w tym, że możesz, ale jeszcze czy będziesz, czy oni nie będą mówić, ej Jarek, źle to powiedziałeś, przecież nie sprzedamy, wiesz, a nie sprzedamy przez to, co mówiłeś, bo wiesz, prawnie to prawnie, ale ten kurwa Bezrąk to mękoła.
Eryk, proszę, nie powiedz tam nie. Że Mikoła, nie?
<laughs> Gadałem się z nim właśnie.
No właśnie.
Tomasz Bezrąk, to tak już bądźmy Prime'owi i to jest dzisiejsze największe moim zdaniem ogłoszenie, ale wracając, w niedzielę macie podcast mój z tym i im dłużej od tego podcastu już kończąc, to coraz bardziej się obawiam. Tak, ja wychodzę spoko, teraz jechałem tym pociągiem i mówię, czy ja to powiedziałem, to powiedziałem, czy ja się nie zaorałem, ale zobaczycie sami w niedzielę. Ale dzisiaj jest czwartek, a zawsze był piątek, dlatego że bo dzisiaj jest ogłoszenie twoje i my w dzień twojego ogłoszenia chcieliśmy my to też to ogłosić. Dlatego stąd ta zamiana shitu z podcastem.
Tak, żeby to wybrzmiało jeszcze bardziej, tak będę pierwszym, to jest pierwsze medium, w którym o tym opowiem, bo po co mam iść gdzieś na przykład czy do Fansportu, bo Fansportu tam robi w Toruniu nagrania, po co mam im robić zasięgi, jak mogę to zrobić u nas, ale to do tego zaraz wrócimy,
Więc jutro zobacz. Do żurnalisty. Daleko do Torunia jest. Tu jest bliżej. Tak, i no to jakby ogłaszamy i jutro jakby będzie mój podcast, chyba druga część z Miami, to już obojętne, ale że jesteście zdziwieni, co to nie ten kanał mi się włączył. Wracamy za tydzień normalnie, a dlatego to jest, bo dzisiaj jest bardzo ważne ogłoszenie, chcieliśmy też być pierwsi.